Zwiedzanie rozpoczniemy tutaj, w najsłynniejszym parku z rzeźbami w Canterlocie. Ta rzeźba przed wami symbolizuje przyjaźń. Dobrze, moje maluchy, ta rzeźba symbolizuje zwycięstwo.
Fajnie byłoby mieć taką w lidze znaczkowej.
Fajnie! Jeżeli jest się w czymś zwyciężycielem.
To nie jest słowo!
A co ty jesteś, słownik?
Dziewczynki! A to jest bardzo interesująca rzeźba. Co już wiecie na jej temat?
Masz pony orła!
I łapę lwa!
I ogon węża!
Ten potwór nazywa się Draconegus. Ma głowę kucyka i ciało złożone z wielu różnych części. Jak myślicie, co symbolizuje?
Zamieszanie!
Zło! Chaos!
To nie chaos, głuptasie!
Nie używaj słów, których znaczenia nie znasz. To też jest chaos.
Nie jest! Nieprawda!
Właściwie to wszystkie macie rację. Ta rzeźba symbolizuje niezgodę, czyli brak harmonii między kucykami. Właśnie pokazałyście nam niezgodę tak dobrze, że każda z was napisze mi wypracowanie na ten temat. Teraz chodźmy i nie chcę już więcej żadnych bujek.
To zamieszanie.
Zło! Chaos!
Mój mały kucyk, mój mały kucyk. Mój mały kucyk, z nim co dnia przyjaźni czuję smak. Mój mały kucyk, kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr. Czułe serce, naszej przyjaźni wielki dar.
Magii czar,
Mamy razem przygód moc, w krainie marzeń. Razem dzień i noc, mój kucyku, blask magii niech otuli dziś nas.
My Little Pony. Przyjaźń to magia. Powrót do harmonii. Część pierwsza.
Wracaj tu zaraz! Mam cię! Fuj, co to jest? Wata cukrowa? Chwila, moment! Przecież miało nie padać do jutra. Nie możesz... Jednak... Hej! Nie pozwoliłam ci nigdzie lecieć!
Rainbow Dash! Co jest grane z tym deszczem? Znaczy czekoladą, znaczy czekoladowym deszczem!
Pogoda powariowała w całej Equestrii. Cloudsdale właśnie nawiedziła wielka burza coli. Ale nie martw się, nie zostawię was tak. Zaraz naprawię to wszystko.
A dlaczego chcesz to naprawiać?
<clears throat> Słyszałam o twoich kłopotach, Applejack, i przyszłam tu, żeby ci pomóc. Ale nie mogę zmoknąć i się ubrudzić, ani wychodzić spod parasola.
Fluttershy, zrób coś!
Nie, skarbie, nie powinieneś. Nie, to niemożliwe. Chyba mam zwidy.
Nie musicie się martwić. Nauczyłam się nowego zaklęcia, które wszystko naprawi. Moje nowe zaklęcie nie działa! Co my zrobimy?
O, nic!
Spike, Twilight na pewno coś wymyśli.
Czas na plan B. Rainbow, czy możesz zebrać wszystkie chmury w jednym rogu nieba? Applejack, chcę, żebyś sprowadziła tę wielką burzową chmurę na ziemię.
Hej, co jest grane?
Ojej, mam nadzieję, że inne zwierzątka nie widziały tej czekolady i waty cukrowej, bo musielibyśmy się podzielić.
Tylko ty i ja, siostro!
Hej!
Tak, dzięki wspólnej pracy udało nam się uratować moje pole.
Widzisz, Spike? Nie można się poddawać. Nie ma przeszkód, których nie dałoby się pokonać wspólnym trudem. Chodźcie! Księżniczka Celestia chce nas natychmiast widzieć w Canterlocie. Księżniczko Celestio, przybyłyśmy najszybciej jak mogłyśmy.
Dziękuję, Twilight. I wam też.
Czy to chodzi o pogodę i dziwne zachowanie zwierząt? Co się tu dzieje? Dlaczego moja magia nie działa? Czy to...
Chodźcie za mną. Wezwałam was tutaj z bardzo ważnego powodu. Myślę, że mój stary wróg, ktoś, kogo pokonałam dawno temu, znów powrócił. Nazywa się Discord. Discord to złośliwy duch dysharmonii. Zanim wraz z siostrą go pokonałyśmy, rządził krajem i były to czasy niepokoju i nieszczęścia. Luna i ja widziałyśmy, jak nędzne jest życie ziemskich kucyków, pegazów i jednorożców, więc gdy klejnoty harmonii zostały odkryte, stanęłyśmy przeciwko niemu, zamieniając go w kamień.
Brawo, księżniczko!
Myślałam, że nasze zaklęcie powstrzyma go na zawsze, ale odkąd straciłyśmy kontrolę nad klejnotami, zaklęcie straciło moc.
Straciłyście kontrolę?
To jest wieża Canterlotu, w której przechowujemy klejnoty, odkąd je dla nas odkryłyście. Chcę, żebyście jeszcze raz użyły elementów harmonii przeciw Discordowi, zanim obróci wszystko w Equestrii w totalny chaos.
Dlaczego my? Dlaczego...
Hej, patrzcie! To my!
Bo ukazałyście całą moc klejnotów harmonii dzięki magii swojej przyjaźni, która potrafi pokonać każde zło. Mimo że Luna i ja władamy klejnotami, to teraz wy panujecie nad ich mocą i tylko wy możecie pokonać Discorda.
Księżniczko Celestio, możesz na nas...
Jedna chwilunia! Wielki chaos zaczął się od deszczu czekoladowego! Czekoladowego!
Nie słuchaj jej, księżniczko. Używanie klejnotów harmonii to dla nas zaszczyt.
Zatrzymajcie klejnoty. Ja wezmę skrzynię.
Nie musicie się obawiać. Jestem pewna, że uda wam się pokonać Discorda dzięki temu.
Dobra, gdybym była potrzebna, będę pić czekoladę z czekoladowej kałuży przez wielką słomkę.
Klejnoty zniknęły!
Ta komnata była chroniona przez zaklęcie, które tylko ja znałam. To nie ma sensu.
<laughs> Sensu? <laughs> Co zabawnego może w tym być?
Discord, pokaż się!
<laughs> Stęskniłaś się za mną, Celestio? Bo ja tak. Jako kamień czułem się bardzo samotny, ale skąd ty mogłaś o tym wiedzieć? Ja nie zamieniałem kucyków w kamień.
Dosyć! Co zrobiłeś z klejnotami harmonii?
Pożyczyłem je sobie na jedną małą chwilkę.
Nigdy się stąd nie wydostaniesz.
Zapomniałem, jaka potrafisz być ponura. To już robi się nudne.
Hej! Nikt nie będzie obrażał księżniczki! Ha!
O, ty musisz być Rainbow Dash, znana z lojalności. To ten element harmonii reprezentujesz.
Tak jest! Zawsze będę lojalna wobec księżniczki.
Jeszcze zobaczymy.
Nie mogę uwierzyć, że tracimy czas na rozmowę z witrażem.
Piękna Rarity, reprezentująca element szlachetności, jeśli się nie mylę.
Wiesz, kim jesteśmy. Wielka rzecz.
Wiem znacznie więcej niż myślicie, moja droga Applejack.
Więc pewnie znasz też nasze moce.
Tak, Twilight Sparkle. A twoja moc to najpotężniejszy element. Magia. Fluttershy jest najmilsza, a Pinkie Pie jest moją osobistą ulubienicą, śmieszką.
Pinkie!
On stoi ci na głowie!
Nie przeciągaj tego! Co zrobiłeś z klejnotami harmonii?
O, strasznie przynudzasz, Celestio. Serio. Dobrze, powiem wam, ale na swój własny sposób. Gdy elementy znaleźć chcesz, zmianom zdarzeń musisz nadać sens. Zwroty i zakręty to część mojej gry, a wszystko znajdziesz tam, gdzie dróg początek był.
Możemy już wracać do domu.
Co on mógł mieć na myśli? Zwroty i zakręty, koniec tam, gdzie początek?
Zwroty i zakręty. Zwroty i zakręty. Zwroty i zakręty, tak jest! Założę się, że Discord schował elementy w labiryncie.
Powodzenia, moje kochane. Los całej Equestrii w waszych kopytkach.
Dzięki, księżniczko, nie zawiedziemy cię.
Czy musimy tam wejść?
Nie. Discord zapomniał o tym, złotka. Przelecę się trochę i znajdziemy wszystkie klejnoty. O moje skrzydła!
Twój róg! Mój róg!
Powinnyście teraz zobaczyć wasze miny. Bezcenne.
Oddaj nam nasze rogi i skrzydła!
Dostaniecie je w swoim czasie. Zabrałem je po to, żebyście nie oszukiwały. Widzicie, to pierwsza zasada naszej gry. Żadnego latania i żadnej magii.
Pierwsza zasada?
Druga zasada brzmi: wszystkie kucyki muszą grać albo gra się skończy. I ja wygram. Powodzenia, moje kucyki! <laughs>
Nie bójcie się, dziewczyny. Mamy jeszcze siebie.
Tak, jak powiedziała Twilight, nic nie może nam zagrozić, dopóki jesteśmy razem.
Dobra, dziewczyny, do dzieła! Razem! Spokojnie! Wszystkie biegnijcie do środka tak szybko, jak możecie i tam się spotkamy!
Ruszajmy!
Widzimy się w centrum.
Juhu!
Do zobaczenia!
Kto to? Co to? Dziewczyny!
Co do licha? Gdzie ja jestem?
Kim jesteście?
Gospodarzami gaju prawdy. Możesz nam zadać
jedno pytanie.
O przyszłość, przeszłość, teraźniejszość. Ale wiedz,
że prawda
nie zawsze jest przyjemna.
No dobra, to miejsce wcale mi się nie podoba. Ale mam złe przeczucia co do tego całego Discorda. Jak zakończy się misja, którą zaczęłyśmy?
Ta odpowiedź, której szukasz.
No dalej, rzuć okiem. Nie chcę was więcej widzieć! Ja też! Świetnie! Świetnie!
Więc ustalone!
Nie! Nasza przyjaźń skończona? To nie może być prawda. Nie może! To nie może być prawda.
Cóż, nie każdą prawdę
łatwo jest znieść.
Czasami kłamstwo
smakuje lepiej.
Applejack! O, jesteś! Zdawało mi się, że słyszałam twój głos. Z kim rozmawiałaś?
Rozmawiałam z nikim! Z żadnym z kucyków.
Co?
A nic. No chodź, musimy iść.
Czy Applejack nie... Daj spokój, Twilight. Applejack nie kłamie.
To najfajniejszy park balonikowy, jaki widziałam. To pierwszy park balonikowy, jaki widzę, ale wciąż... Hej, co jest?
Co się stało, Pinkie Pie? Myślałem, że docenisz dobrą zabawę.
To co innego. One się śmieją ze mnie.
Powinnaś to znać. Przyjaciółki śmieją się z ciebie cały czas.
One się śmieją ze mną, nie ze mnie.
Naprawdę?
Nie! Przestańcie! Przestańcie się śmiać!
O, biedna Pinkie Pie. Myślałem, że śmiech cię uszczęśliwi.
Czyżby? No nie sądzę!
Pinkie Pie! Jak dobrze cię widzieć!
Kim jesteście, ha? I co was tak cieszy?
Pinkie? Dlaczego wydaje się taka smutna, jakby nie ona?
Nie widzę, żeby się inaczej zachowywała.
Dziwne. Lepiej zakończmy tę misję, zanim wszystkie powariujemy ze stresu.
Spodziewałam się audiencji u księżniczki, nie biegów przełajowych. Ojej!
<laughs> To twój szczęśliwy dzień, Rarity. Znalazłaś jedyną rzecz w Equestrii, która mogłaby konkurować z pięknem mojej twarzy. No i co? Podoba się?
Tak, podoba mi się bardzo. Nie, nie, nie dam się wkręcić w takie bajeczki. Muszę iść do centrum, żeby spotkać innych. Ech. Moje! Cóż, Rarity, trwało wieczność, ale było warto. Kto by pomyślał, że te trzy małe kamyczki skrywają za sobą taki piękny diament? Teraz zabiorę cię do domu.
Rarity! Tak się cieszę! Dlaczego taszczysz ten wielgachny głaz?
O jakim głazie mówisz? Ta wielka, cudownie olśniewająca skała to diament! Jest tylko mój. Lepiej się trzymajcie od niego z daleka. Ja go znalazłam i jest mój, jasna sprawa.
Dobra, dam radę. Mogę... A! O, zaraz, motyle? Czekajcie, nie zostawiajcie mnie!
Fluttershy, wygląda na to, że twoje przyjaciółki cię opuściły.
Och nie, one na pewno mnie teraz szukają.
Musisz być smutna, wiedząc, że uważają cię za słabą i bezużyteczną.
Niekoniecznie. Tak, jestem słaba, ale doceniam to, że mnie akceptują.
Tak, zawsze cię to pogrąża. Znaczy, zawsze wytykają ci twoje wady, co?
Ale to nieprawda. Myślę, że jestem szczęściarą, mając przyjaciółki, które całkowicie mnie akceptują.
Ach, skończ z tym w końcu! Byłaś miła wystarczająco długo. Czas być okrutną! Arrivederci!
Fluttershy! Tak się cieszę, że nareszcie cię widzę. Przez ten labirynt wszystkie powariowały.
A, hu, hu, hu. Dlaczego nie pomachasz swoim małym rogiem i wszystkiego nie naprawisz?
O,
No właśnie, nie możesz, już go nie masz.
co się stało moim przyjaciółkom?
A ty z czego się tak śmiejesz?
Z czekolady.
O, ktoś mi pomoże? Dzięki, Twilight.
Proszę bardzo.
Tylko nie próbuj mi go zabrać. Wiem, gdzie cię szukać.
Teraz cię złapię, łobuzie!
O, już wiem, dlaczego tak lubisz chmury. Bardzo wygodne.
Złaź stamtąd i chodź tutaj! No dalej, dawaj!
Hej, ja tylko przynoszę wiadomość.
Ja też coś dla ciebie mam!
Posłuchaj proszę, to bardzo ważne. Przed wielką próbą cię stawia los. Wybierzesz dobrze, czy popełnisz błąd. A wybór zły oznacza, że dom bardzo szybko bez ciebie rozpadnie się w proch.
Cloudsdale rozpadnie się beze mnie? Nie!
W tym pudełku są twoje skrzydła. Możesz je wziąć i przerwać grę, albo nadal bez celu wędrować po labiryncie. Twój wybór.
Muszę znaleźć Rainbow Dash. Jako zespół jesteśmy niepokonane. Rainbow Dash nas nie opuści.
No popatrzcie tylko, Rainbow Dash właśnie odlatuje. Ona nas opuszcza.
Tak, wiem, oszukujesz. Jak to możliwe?
No, no, no. Jakiś kucyk złamał zasady naszej gry. Koniec zabawy, moje kucyki. Nie znalazłyście waszych cennych elementów. Wygląda na to, że wywołamy teraz wielką burzę chaosu. <laughs>
Ciąg dalszy nastąpi.